Witam w sobotę. Orze to pole, co wczoraj talerzowałem pod ziemniaki. Pewnie zaraz będzie dużo komentarzy, dlaczego orze w Trzech Króli. A mianowicie, bo pogoda nas nie rozpieszcza. Zapowiadałem jakieś wielkie przymrozki. A pod ziemniaki jak tego nie założymy, to nie zgnije po prostu. I przy sadzeniu sadzarka będzie nam cały czas zabijać. A siedzimy sobie w Fendzie dziewięć trzy sześć. Podczepiony do niego jest pług Kevernelanda siedmioskibowy. I działamy. Dzisiaj na pewno tego nie skończę, nawet połowy nie mam. A tu jest czterdzieści sześć i pół hektara. Orze sobie z prędkością dziewięć na godzinę. I działamy. Jutro pewnie będzie koniec. A ostatni raz w tamtym roku orałem? Tak, jakiś tam mały kawałek. Ale myślę, że ładnie ustawiony pług kryje. Nie wiem, nie widać. Trzymajcie się, pozdrawiam i życzę miłego odpoczynku w ten weekend.